Witamy w 11 odcinku Kanciastych Przygód. Ja jestem Paxon.
Ageros.
I w tym odcinku robimy
Ogród.
ogródek. Timelapsa nie będzie, nie?
Raczej nie.
No, tam szybko potrwa. W ogóle Gyro zrobił ten cały projekt. Mnie się nie pytajcie, gdzie co ma być, jak i co. On mi tylko shota przesłał. <laughs> Ja będę co jakiś czas na niego spoglądał, żeby wiedzieć co i jak.
Też go nie pamiętam, bo to tak z nudów robiłem. I to jest bardzo małe.
No to ale... Co?
To jest bardzo małe.
Dobra.
Nic specjalnego.
Chwila, jak to szło?
Tu 20.
Dobra.
Nie, nie jeszcze.
Ale patrz, jeszcze ten, jeszcze stone szedł, nie?
Tam.
Tu, tak.
No, tam jeszcze tak była. Co zaczynam fontanna. Taką dużo zrobić?
Nie wiem.
Tako?
No, może być.
Wystarczy?
No. Według uznania. W ogóle te kanciaste przygody się rzadko ukazują, dość rzadko.
No, zauważyłem.
Daj kobla.
Chwila. Cobblestone.
Dawaj. Poproszę kobla. Okej. I tak tu... Łopsa! No właśnie. Tutaj Gyrosowi się nudziło i równał teren. I mamy piwnicę.
<laughs> Teraz głupio będzie te, nie?
No i to mój ten.
Ustawianie. Chwila, tu kobel.
W ogóle sobie ulepszyłem łopatę diaksową. I znając moje szczęście, padła mi szczęście 1.
No widzisz, jak tu masz szczęście.
Aha. Tu idzie clickstone, nie? No.
No. Tak i tak. Teraz jak tu clearstone, to jeszcze jeden. Czemu mi się cofają?
Mi się nie cofają.
Mi się cofie.
A mi nie. Słabego neta masz i lagi.
Nigdy mi się nie cofało.
Kiedyś musi być ten pierwszy raz. Dobra, i teraz od tego miejsca ile w tamtą stronę?
20.
20? Chciałeś mnie podkopać, tak?
Tak.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Nie, <laughs> cicho.
<laughs> <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
<laughs> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
1, 2, 3, na, 4, 6, 3, na, 3,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2.
tam musi to 3 na 20, 13. O. A, akurat.
O. Ile ty ten teren równałeś?
Z jeden dzień, jest kilka godzin.
Uff.
Ale ile na to łopat poszło? Na wydobycie.
Dwie diaksowe i kilka żelaznych, nie?
No. Właśnie z żelaznym się...
No.
Magia. Chwila, tu było 3, 2, 3.
O, pajączek. Fuck!
Co?
Jak myślisz?
Creeper.
Nie, gdzie tam? Ups.
Aaaa!
<laughs> To jest bardzo niebezpieczne. Nie mogę się pod spodem tak, nie wiem, bardziej no i...
Co bardziej pod spodem?
Rozświetlić.
Tam było rozświetlone, tylko ty musiałeś pochodnie porozwalać.
A ja nie gasiłem pochodni.
No to kto je pogasił? Tam było.
No!
Te pościgi, te wybuchy.
God damn it. No bo jak tu jestem, to pozbieram tego dirta trochę.
Ciach, ciach. Pada dirt, pada dirt. Dzwonią dzwonki, kobla.
Słońce zachodzi.
Dobra tam. Fuck!
I stone'em.
La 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 la.
Fuck.
Nie, szybciej, szybciej kop. Ale już dużo jest. Później najgorsze sadzenie kwiatków.
A to będziemy robić teraz albo między?
Między. No i też między zrobimy ta kopuła szklana.
A właśnie, jeszcze ma być kopuła.
Tylko to między odcinkami, bo to bardzo długo by potrwało.
4, fuck. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, 3, 4, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Chyba to tam wszystko dobrze powyliczyłem. Z tej innej strony.
A, ściągałeś.
Co ściągałem?
No powiedziałeś z innej strony.
No z tamtej, nie?
A, myślałem, że podgapiłeś ten pomysł.
Nie. Ciekawe, dokąd te dróżki będą wychodzić. Tak na ta góra.
Nie wiem, kopalnia?
A może coś wyszło zrobić.
Zrobimy szyb.
Muszę iść po clears.
Stone'a? Ja mam.
A. To dawaj.
No to chodź.
To ty rób już żywopłot.
Dobra.
Dobra, tyle mi starczy.
Jak on idzie? Dobra, tak.
Ale chwila, chwila, stop, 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 stop.
Co?
Tu chyba jeszcze musi być clearstone.
Serio?
Aha.
No.
Dobra, robimy.
To ja się wykopię, a ty wkładaj clickstone'a.
Tak.
Ja.
Tak, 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 tak. Dobra. Daj schodki.
Wiesz. Tu, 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 ja. Kiedy znowu Skyblocka kręcimy?
Nie wiem.
Co, ile to ma być te schodki?
Tu tak. Jeden od tego tu, a 5 od końca.
No to ty kładź schodki.
Znaczy,
Ty kładź schodki.
tak, tak, tak. To nie są schodki, to jest ławka.
No, no.
Chyba za dużo tych schodków jest. Nie, dobrze, dobrze, dobrze.
Ty mi kazałeś tyle zrobić.
Dobrze policzyłem.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Wiesz, na co mam ochotę?
Na co?
Na wieżę, a taką inną.
O, to w dżungli zrobimy.
Jeszcze by się przydało czymś tego oświetlić.
O, zrobimy takie lampy z tego.
Glowstone'a?
Aha. Co twój tata się tam tak odzywa?
Niestety to słychać.
No niestety tak.
Wkurzające. Chyba to wyciszę ten kawałek. Daj liści, bo już nie mam.
Też już nie mam.
Ciemnych nie masz?
Nie.
A jasne, jaka to jest różnica? Widać to? Trochę widać.
Minimalnie. A się nic nie szczai.
Nie, wcale. Szczególnie, że my to nagrali, nie?
No, cicho, cicho, to się wytnie.
Wyście nic nie słyszeli.
No właśnie. Cofnąć i tam o te kilka sekund cofnąć, zatkać uszy i nic nie będzie.
O, dokładnie.
Sadzonki, sadzonki. Sadzonka, sadzonka.
Dobra, daj mi bone meala, to ty sadź, a ja będę... Masz... Ja trochę mam. Mam 9. Gdzie ty jesteś?
To ci przyniosę. W domku. To ci przyniosę.
Mam 9, jeszcze trochę przynieść. Ej, pójdziemy jeszcze do dżungli nasze domki pokazać?
Okej.
Bo myśmy je trochę zmodernizowali. Ode. Bo ja dopiero 11 minut.
Chodź tu. Na nogi.
Gdzie? No, dawaj. No i sadź.
Sadzić, palić, zalegalizować.
No.
Chwila tylko.
Yeah.
Tak i tak. Jakie tu było?
No, no.
Jasne. Teraz ciemne.
No, come on, come on, no, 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 no.
Ale to trzeba wszystko dokładnie wymierzyć, nie?
Co jest? Creeper! Wiesz, co ja ci powiem?
Co?
Uderz mnie. O nie, myślałem, że mam goda, a nie mam goda.
No nie masz. Bo ci przecież wyłączyłem, jak się zabiłeś.
Ale łucznik do mnie strzelił, strzała się odbiła i nic.
To tak samo jak wtedy na tym escape'ie, nie? Tam też ode mnie się odbijały strzały, jak były te dispensery.
Aha, tu.
No. No.
A teraz tu ma być zwykłe.
Edek. On idzie na mnie z dirtem.
<laughs> Dlaczego idzie z dirtem?
Wow, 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 wow.
Jak on może iść z dirtem? <laughs>
Zaraz mnie dednie, zaraz mnie dednie. No way, no way. Spadamy, spadamy.
Dednij go. Dednij go.
Mam dwa serduszka.
To by pokonać całą armię.
No jasne. 2,5. On gdzieś tu jest.
Słyszysz go?
No. Mam już omamy.
Co to? Dobra.
To chyba wszystko, nie? Wow, wow, wow.
No. Trzy.
Drzewo mnie uwięziło.
<laughs> Kwiotki trzeba posadzić.
Kwiatki. To między.
No.
A tam jest. Dobra, chodź na wieżę i ten.
Widzisz też tego zbagowanego?
Edka?
Edek!
Spadaj! A przynajmniej jest na ciebie.
Where is he?
Chodź na wieżę, zobaczymy, jak to wygląda z góry.
Chwila. Jeden. Fucking shit.
Musisz tak klnąć. Dobra.
Czemu tu się wbiłeś?
A nie wiem, ty idź gdzie chcesz.
Też się tu wbiłem.
Ty kibolu.
Co?
Nic. <clears throat>
Gdzie ty jesteś?
Do góry.
A z góry prawie gówno widać.
Do... Bo?
Bo jest za wysoko.
To zobaczymy. Fajnie wygląda.
No, jeszcze ta kopuła będzie.
No. A ty jesteś tam.
No, jestem tu.
No to tu zakończymy?
Nie, jeszcze idziemy do dżungli.
Aha, no właśnie.
Mamy ile? 15, dobra, to tam do 20 jakoś się dobije.
Ty masz takiego szybkiej internet, że się to w 2 minuty wrzuci, nie?
No, no. No. Ja mam wysłanie pół giga na sekundę. Ej, szkoda, że mi się speedy już skończyły. Muszę sobie zrobić.
To se zrób.
No. My tu mamy tą kolejkę, ale jej nie używamy.
No, zauważyłem.
W ogóle wagoników do niej nie ma. Właśnie według was czym jest ta kupa dirtu? To, tam, to. Gyros to zbudował, gdy mnie nie było i... Takie.
To jest coś prowizorycznego.
Na razie. Idziesz?
Idę.
To chodź.
To idę. A gdzie ty jesteś?
No to chodź. Na dole.
W jakim miejscu?
Na creeperze. What? Dobra.
Ale w domku?
Już przed.
Ja jestem koło kupy dirtu.
Już!
Aha.
To masz homa ustawionego.
W domku? No.
Obok kupy.
No, obok kupy mam homa. Ale w środku kupy mam. Dziwnie to nazwać kupa.
Kupie. <laughs>
W kupie siła, bo kupy nikt nie ruszy.
Poczekaj na mnie, co?
Tylko musiałem moja tabliczka usunąć, bo i nie No ale ja moje usunąłem przez przypadek.
Zostaw ją.
Rozbiłem to, na czym stała i zapomniałem postawić.
A, i chcesz... To dawaj na nowo napisz.
Tylko zapomniałem, jak to się pisze.
Mnie się nawet nie pytaj.
Bo ja właśnie z pisownią po niemiecku mam kłopot. Ale tam pisało Wochen and Haus von Gyros.
A co to znaczy?
Domek weekendowy od Gyrosa.
Ja i niemiecki to dwie różne bajki.
Niemieckie jest lepsze od angielskiego.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Te domki są 440 metrów od prawdziwego.
Chwal się, że masz minimap. Chwal się. W ogóle gdzie są te domki?
Co to z tego, że mam?
No nic.
No.
Już ja coś powiedziałem?
No.
Że?
Chwal się, chwal, że masz minimap. Idę do ciebie na ciasto.
Pytanie na dziś.
Jakie?
Where I am? Where am I? O.
Co się tepaj.
Nie ma tam home'a. Home, Jungla. Mam cię, ty złodzieju. To było ciasto.
Aaaa!
To było ciasto.
Ale już nie ma. Weź, potem masz ten miecz.
<laughs> Twój domek mi się nie podoba.
Jest sklany.
Sklany. Nie taki jakiś. Przez dach ci będzie padać.
Sklany.
No.
Ale jak nie pada, to nie przecieka, nie?
No.
Dopiero jak pada, to wtedy zaczyna przeciekać.
Mój jest lepszy. Idę do swojego.
No. To idź.
To idę.
Paszą wonko było.
O, krzanki by się nie załadowały. Ale widać. Wieżę stąd widać tak lekko. Taki kontur mam. Ale lagi.
Ale lagi.
Home sweet home. Tak, kończymy?
I'm a Wochen and house, no.
Dobra. To gdzie? Na mostku, tak? Neutralnie.
Paxon, podejdź no do mostka.
Nie podchodź.
Podchodź, bo ja podchodzę.
Wiesz, że...
Dej. Fuck!
<laughs> Goda wpisał!
No. <laughs> 32 level mam.
Dobra, to kończymy?
No.
Więc to był 11 odcinek Kanciastych Przygód. Jeśli się podobało, łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie.
Ja jestem Paxon.
A jak Gyros 987.
Ja.
To na razie.
Nara.